Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale, czyli Artystycznie w Centrum. Dziś pokażę Wam, jak wykonać kwietnik uplecony z makramy. Do uplecenia naszego kwietnika będziemy potrzebować sznurka plecionego o grubości pięciu milimetrów, takiego oto drewnianego kółeczka i oczywiście nożyczek. Aby rozpocząć pracę nad kwietnikiem, potrzebujemy sześć sznurków długości trzech metrów, jednego sznurka długości siedemdziesiąt centymetrów i jednego około metra. Nasze sześć sznurków będziemy montować na drewnianym kółku. Składamy sznurek równo na pół, przekładamy przez drewniane oczko i przeciągamy tutaj. I tak właśnie robimy z naszymi sześcioma sznurkami. Teraz bierzemy nasz sznurek około siedemdziesiąt centymetrów i będziemy go tutaj oplatać. Już Wam pokażę, jak to robimy. Chwytamy razem sznurki, przykładamy ten sznureczek, aby tutaj wystawał nam u góry, a tymi palcami tworzymy pętelkę. I teraz zawiązujemy naokoło. Ten tutaj cały czas jest u góry. A tą pętelkę owijamy kilka razy. Gdy już trochę zawiniemy, przekładamy ten nasz sznurek przez właśnie tą pętelkę, a tym tutaj górnym przeciągamy go do środka. I te dwa sznurki po prostu odcinamy. I to jest baza naszego kwietnika, a teraz już zaczynamy plecenie. Na początek bierzemy cztery sznurki i tworzymy taki oto węzeł. Przekładamy tu. Teraz zrobimy to samo, ale na drugą stronę.
Teraz bierzemy kolejne cztery sznurki i powtarzamy ten sam węzeł. I teraz to samo z ostatnimi czterema sznurkami. Górna część naszego kwietnika jest już gotowa. Teraz będziemy zaplatać dalszą część. Zostawiamy od tej góry odstęp około dziesięć centymetrów. Te boczne sznurki wkładamy do środka i zaczynamy oplatać tymi tutaj. I robimy dokładnie to samo, tylko tym razem będziemy robić to tylko na jedną stronę. Czyli już nie wracamy na drugą, ale robimy cały czas na jedną stronę. Tak wygląda ten zaplatany świderkowy splot. I teraz powtarzamy to samo na pozostałych częściach kwietnika. Pamiętajcie, te sznureczki dajemy do środka, a tymi oplatamy na jedną stronę. Tak wyglądają już nasze gotowe sploty. A teraz będę łączyć kwietnik, aby było miejsce na doniczkę. Teraz taka długość mniej więcej dwadzieścia pięć centymetrów od tego ostatniego splotu. Bierzemy dwa sznureczki z jednego i dwa z drugiego i łączę tym samym węzłem raz na prawo i drugi raz na lewo. Teraz kolejne dwa i od naszego trzeciego i w tym samym miejscu, na tej samej wysokości powtarzam ten sam węzeł. Na prawo i na lewo. Zostały nam jeszcze dwa ostatnie do połączenia i robimy dokładnie to samo.
I teraz znowu łączymy pomiędzy, aby powstał nam taki koszyczek na kwiatka. Zostawiamy około dziesięć centymetrów i ponownie tym samym właśnie węzłem na lewo, na prawo i na lewo mocujemy. Aby zamknąć nasz kwietnik, zostawiamy około dziesięć centymetrów od poprzedniego splotu. Bierzemy metrowy sznurek i tworzymy to, tą samą pętlę, którą robiliśmy przy rozpoczęciu pracy nad naszym kwietnikiem. Tak oto wygląda gotowy kwietnik. Ja dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek za dwa tygodnie. Cześć!